Witajcie widzowie w dzisiejszym porannym odcinku NaPoboczu. Mamy dla Was smutną informację o przyszłości Infiniti w Europie, ambitne plany grupy Volkswagena oraz nowy Mercedes G L S. Jeżeli kojarzycie Riviana, to ten news jest dla Was. To elektryczny startup zasilony w ostatnim czasie sporą sumą od Amazona, mający konkurować swoimi modelami R jeden T oraz R jeden S z Teslą. Nie minęło dużo czasu, od kiedy świat obiegła informacja o nowym patencie Riviana dotyczącym modularnego systemu umożliwiającego zmianę funkcji i charakteru samochodu za sprawą częściowej zmiany nadwozia. Tylna jego część może zostać całkowicie usunięta lub wymieniona na inną. Jeżeli masz swojego R jeden T, ale potrzebujesz pick-upa, nie ma problemu, znajdzie się nakładka zmieniająca go w pick-upa. Jeżeli potrzebujesz małej platformy do przewożenia swojego quada, również nie ma problemu. Nakładki Riviana przychodzą z pomocą. Graficy z rivian forms kropka com stworzyli małą wizualizację przedstawiającą, jak mogłoby wyglądać dostępne wersje nakładek do tego modelu. Przyznamy, że to bardzo interesująca i innowacyjna koncepcja. A jeśli zachodziliście do tej pory w głowę, dlaczego Mitsubishi nie ma w ofercie niczego konkretnego poza suwami, pomijając może Space Stara, to mamy odpowiedź bezpośrednio od źródła. Dyrektor zarządzający brytyjskim oddziałem japońskiej marki zdradził w Genewie, że to właśnie suwy są dla marki priorytetowe. Firma nie widzi swoich samochodów konkurujących z Toyotą Suprą czy Hondą Civic Type R. Należy się zatem spodziewać kolejnych nazewniczych koszmarów naśladujących Eclipse Cross, który po reinkarnacji stał się suwem o sylwetce coupé, czy też nadchodzącym modelem Evolution, mającym być również suwem, ale w pełni elektrycznym. Mercedes wytrwale pracuje nad kolejnymi liftingami swoich modeli. Tym razem widzicie na zdjęciach przyłapany, zakamuflowany prototyp odświeżonego Mercedesa A M G E sześćdziesiąt trzy. Można się spodziewać delikatnych zmian w obrębie przedniego pasa oraz tyłu samochodu. Przede wszystkim najmocniej zmienią się lampy na bardziej nowoczesne i sygnaturą świetlną przypominające te w nowej C-klasie. Dojdą do tego nowe przestylizowane zderzaki wraz z dyfuzorem. Nie mamy zdjęć wnętrza, ale tam z pewnością pojawi się nowa kierownica oraz zmieniona deska rozdzielcza. W kwestii napędu można się spodziewać silnika Twin Turbo czterolitrowego V osiem. Odświeżone E sześćdziesiąt trzy zostanie zaprezentowane jeszcze w tym roku. Infiniti ogłosiło program restrukturyzacyjny, który ma sprawić, że firma rozwinie skrzydła, a przede wszystkim podbije Amerykę Północną oraz Chiny. Japońska marka żegna się jednak z Europą Zachodnią i całkowicie wycofuje się z rynku. Pozostanie natomiast w, między innymi w Rosji, gdzie popyt na samochody tej marki jest dość duży. Skąd decyzja o odejściu? Przede wszystkim wyraźnie niska sprzedaż, ale też kłopoty z dotrzymywaniem kolejnych norm emisji spalin. Wszystkie sprzedawane w Europie samochody muszą spełniać wymogi oraz wszelkie regulacje W L T P. Wielkie europejskie koncerny miały z tym problem, a co dopiero japońskie. Kolejne kilka lat będzie bardzo ważnych dla Opla. Niemiecka marka jest obecnie częścią francuskiego koncernu P S A i przechodzi jedną z największych transformacji w historii. Proces rozpocznie się od nowej generacji modelu Corsa, który zostanie zbudowany na francuskiej platformie. Następnym samochodem ma być odświeżona Insignia. Na zdjęciach widzicie zakamuflowany egzemplarz prototypu Insignii Grand Sport testowanej w mroźnych zimowych warunkach. Odświeżona Insignia otrzyma najprawdopodobniej całkowicie nową atrapę chłodnicy, mającą pasować do reszty linii modelowej Opla.
Według najnowszych plotek model ten otrzyma również gamę silnikową z koncernu P S A, spełniającą najnowsze regulacje i wymogi Euro sześć D Temp. Ferrari pracuje nad całkowicie nowym hybrydowym napędem opartym o silnik V sześć generującym około siedemset trzydzieści trzy konie mechaniczne. W jakim samochodzie może się pojawić? Całkiem dobrym kandydatem według plotek jest nowa generacja nadchodzącego prawdopodobnie modelu Dino. Auto miałoby być oferowane w dwóch opcjach napędowych. Pierwszym wejściowym do gamy byłaby jednostka dwa i dziewięć dziesiątych litra V sześć Twin Turbo o mocy około sześciuset dziesięciu koni mechanicznych oraz sześciuset niutonometrach. Drugim byłaby hybryda generująca maksymalnie około siedemset dwadzieścia koni oraz tysiąc osiemdziesiąt cztery niutonometry momentu obrotowego. Te dane pokazują, że nowy supersamochód mógłby być mocniejszy od pokazywanego w Genewie F osiem Tributo. Wracając do producenta ze Stuttgartu, to na drogach przyłapano również kolejny zakamuflowany prototyp, będący tym razem gigantycznym suwem, to mianowicie Mercedes G L S w nowej odsłonie. Jeśli jego wielkość nie robi na Was wrażenia, to dodamy, że to nie jest zwykła wersja, a najprawdopodobniej model G L S sześćdziesiąt trzy. Wyróżnia go obniżone względem zwykłej wersji zawieszenie, nowy pakiet stylistyczny, dyfuzor pod tylnym zderzakiem oraz cztery kwadratowe końcówki wydechu. Auto może być napędzane jednostką o mocy około sześciuset koni mechanicznych, a będzie to zapewne czterolitrowe Twin Turbo V osiem. Zmiany na zewnątrz i wewnątrz, takie jak w nowym G L E. Ujrzymy nowy pas przedni i tylny oraz całkowicie nowe, nowocześniejsze wnętrze z systemem M B U X. Bentley wytrwale testuje nowy wariant napędowy swojego Flying Spur. Będzie to hybrydowy P H E V. Z zewnątrz wygląda niemal identycznie do reszty napędowych wariantów, z jedną różnicą. Po lewej stronie widzimy klapkę broniącą dostępu do gniazdka elektrycznego. Można się spodziewać, że samochód otrzyma ten sam napęd co Porsche Panamera. Będzie to V sześć o pojemności dwa i dziewięć dziesiątych litra połączone z elektrycznym silnikiem generujący około czterysta siedemdziesiąt koni mechanicznych oraz oferujące w pełni elektryczny zasięg wynoszący jedynie czterdzieści osiem kilometrów. Volkswagen Group ma całkiem ambitny plan, aby do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku wprowadzić do sprzedaży aż siedemdziesiąt całkowicie nowych elektrycznych modeli. Mają zatem jedynie dziesięć lat na te wielkie przemiany. W ten sposób koncern zacznie produkować dwadzieścia dwa miliony samochodów rocznie. Firma zainwestuje ponad trzydzieści miliardów euro do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w samą elektryfikację. W dwa tysiące trzydziestym roku samochody elektryczne będą stanowić przynajmniej czterdzieści procent gamy grupy Volkswagena. Na sam początek do produkcji trafią modele takie jak Audi e-tron, Porsche Taycan, Volkswagen I D Neo, I D Cross, Seat Elborn, Skoda Vision E, I D Buzz oraz I D Vision. Strategicznymi dostawcami baterii będą firmy takie jak L G Chem, S K I, C A T L oraz Samsung. Na koniec Lamborghini, które rozważa możliwość produkcji czwartego samochodu w gamie. Nie da się ukryć, że modele takie jak Huracan czy Urus są motorem sprzedaży włoskiego producenta, ale przydałoby się mieć w ofercie jeszcze jeden samochód. Obecnie w tym roku celem jest osiągnięcie sprzedaży na poziomie ośmiu tysięcy egzemplarzy rocznie. Marka ma to osiągnąć głównie dzięki modelowi Urus. Nowe Lamborghini będzie najprawdopodobniej Grand Tourerem w układzie dwa plus dwa z silnikiem z przodu. Marka albo wykorzysta technologię napędu z Urusa i ujrzymy pod maską nowego modelu podwójnie doładowane V osiem, albo podejdzie do tego w sposób tradycyjny i umieści silnik V dziesięć lub V dwanaście z dodatkowym silnikiem elektrycznym. Nowy model powinien podnieść sprzedaż do dziesięciu tysięcy samochodów, co byłoby wynikiem lepszym od Ferrari w dwa tysiące osiemnastym roku.
To koniec dzisiejszego odcinka na poboczu. Napiszcie, jaki wy sobie wyobrażacie samochód jako czwarty model w gamie Lamborghini. Do zobaczenia również jutro rano. Subskrybujcie kanał, jazdy próbne. Hej!